Hejka, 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 z tej strony Torni. Witam was na trzecim vlogmasiku. Dzisiaj jest środa. Lecimy z long... Nie, nie, dzisiaj nie ma long runa, ale jest taki najdłuższy bieg, drugi najdłuższy, siedem kilometrów. Jeszcze nie wstałem z łóżka, muszę się wywlec z tego łóżka. Boże święty. Jeszcze nic nawet nie zrobiłem, skincare i tak dalej, więc pora zaczynać. W ogóle wczoraj przez to, że Sherry przegryzł światłowód, musiałem z hotspota z telefonu przesłać film i po prostu tak długo się przesyłało, że to jest dramat, dramat, dramat i jeszcze raz dramat. No i po prostu się tak wkurzyłem. W ogóle późno zjadłem kolację. Bardzo późno, bo zjadłem kolację około dwudziestej czwartej. No, jakoś tak. Bo po prostu byłem tak głodny. To jest dramat, widzowie. Później nie mogłem spać. Później w końcu zasnąłem. A teraz nie mogę <laughs> wstać. Ale trzeba. ósma trzydzieści jest. No, więc wstajemy. Już wam nie nagrywałem mojego skincare, bo już widzieliście to z milion razy. Ale tak mnie wywaliło, że to jest jakiś dramat. Naprawdę. Będę musiał to pozaklejać tymi serduszkami. Pamiętajcie, jak życie daje wam cytryny, zróbcie ich z lem... Pamiętajcie, jak życie daje wam cytryny, zróbcie z nich lemoniadę. Trzeba zaimprowizować, tak? Trzeba udawać, że tak miało być. No dobra, zakleję to tymi gwiazdkami i lecimy na spacer z Sherrym. No ale powiem wam, że jest zimno. Aktualnie jest zero stopni, ale ogólnie dzisiaj ma być maksymalnie trzy stopnie, a minimalnie minus dwa, więc jakby no zimno, tylko że znowu za tydzień w poniedziałek ma się zacząć okres, w którym już ma być dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście stopni. O co tu chodzi? No proszę was. Mówiłem, zawsze tak jest. W listopadzie. Wow, super! Zima stulecia, zawsze tak mówią. Tysiąclecia nawet. No i na święta nigdy nie ma śniegu. To jest dramat, no ale no cóż. To powinno być właśnie na odwrót. Jakby może być dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście stopni wcześniej. Czy ktoś tutaj idzie, czy Sherry się po prostu nastawia? Tak, chyba nastawia, tak. W listopadzie, na początku grudnia tak może być dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście stopni, ale ja na święta to chcę śnieg. Nie musiał spaść naprawdę w tym listopadzie na końcu, jak było tak dużo śniegu. Mogło tak być na święta. Serio.
Odstawiłem Szyrusia do domu i teraz idę jeszcze do piekarni, bo chleb się <laughs> skończył. Zastanawiałem się, kiedy iść biegać, bo myślałem, że po obiedzie, potem po śniadaniu, potem znowu po obiedzie, ale chyba pójdę po śniadaniu, bo moja mama powiedziała, że nie wzięła sobie obiadu do pracy, więc nie wiem, może jej tam coś zrobię i po prostu e, wezmę kamizelkę od razu, bo wezmę również mikrofon i wezmę również selfie sticka, bo będę biegł do mojej mamy do pracy, się z nią spotkać na chwilę, bo to idealnie mi tam mniej więcej siedem kilometrów wychodzi. Polecę po śniadanku, zrobię sobie zaraz jakąś pieczoną owsiankę, jak wrócę i będziemy jedli i lecieli biegać. Bo jest po dziesiątej dla kontekstu, więc jakby później będziemy mieli jeszcze czas na uczenie się i będziemy mieli jeszcze czas po ten kubek pojechać. Nie wiem, czy się uda dzisiaj po ten kubek pojechać, mam nadzieję, że tak, ale zobaczymy jeszcze. Jeszcze pomyślałem, żeby pójść od razu po tego skyra, więc idziemy jeszcze do Żabki, bo jutro będziemy robić te pierniczki, bo jutro moja mama nie idzie do pracy, więc jutro zrobimy sobie pierniczki wspólnie. Dlatego nie robimy ich dzisiaj, bo dzisiaj byśmy musieli wieczorem, będzie ciemno, będzie się gorzej nagrywało, a tak to super sobie nagramy z rana. Chociaż też nie tak z rana, bo <laughs> będę na siłownię już jutro jechał. Jak możecie zauważyć, ja już wróciłem, więc teraz zrobię mojej mamie jakieś jedzonko, tak jak powiedziałem, no i sobie jakieś jedzonko, żeby zjeść przed bieganiem, ale już nie będzie stało przebitek, bo chcę naładować telefon, żeby się nie skończyło z bieganiem tak jak wczoraj, że mi się rozładuje gdzieś po drodze, bo dzisiaj biegnę dalej, więc jakby wolałbym mieć ten telefon i wolałbym mieć tą muzykę tym bardziej i chciałbym wam nagrać później, jak tam z mamą coś tam pogadam, więc po prostu pójdę podłączyć ten telefon, mam nadzieję, że on mi się normalnie będzie ładować, robię jedzonko, ja ale oczywiście wam pokażę to jedzonko, tylko po prostu nie będzie przebitek zrobienia, no bo niestety, złośliwe rzeczy martwe. Zrealizujemy jednak plan B, po prostu podejdziemy, podbiegniemy do McDonalda i coś tam kupimy mojej mamie. E, właśnie pieczona owsianka mi się robi w airfryerze, więc zaraz już powinna być gotowa za jakieś dziesięć minutek, dziesięć dziewięć minutek, więc ja sobie zacznę teraz coś oglądać już, bo szczerze mówiąc nie ma sensu nawet przez te dziesięć minut się uczyć, dopóki ta owsianka się robi, bo po prostu nie ma sensu zaczynać, nawet jednego egzaminu robić, tym bardziej, że jakoś bardzo mi się nie chce. Biegać też mi się szczerze nie chce iść. Bardzo blisko jest tego, żebym odpuścił, ale dam radę. Pójdę biegać. Jak zjem, to dostanę energii. Jeszcze sobie kawkę zrobiłem, więc w ogóle super, więc ja sobie teraz zacznę oglądać i oczywiście jak się owsianka zrobi, to wam pokażę. Wyszła mi taka właśnie konsystencja, jaką chciałem, czyli jakby nie jest taka bardzo przypieczona, tylko jest e, taka właśnie wilgotna, po prostu dodałem więcej mleka. Jeszcze borówki w tym są, oczywiście włos szarego, jak we wszystkim w tym domu. Oczywiście kawka.
No i spróbujmy w ogóle, czy mi to <laughs> wyszło pod względem smakowym, bo jeśli chodzi o konsystencję, bardzo mi się podoba. Mhm. Jest gorące, jest dobre, ale jest gorące. Ciekawe czemu. Także ja to lecę zajadać, pić kawkę, no i będziemy szli biegać. Owsianka zjedzona, kawka wypita, także teraz ja się przebieram, no i będziemy lecieć biegać. Z Szerym wyjdę już jak wrócę, bo teraz no, nie ma sensu, był niedawno, bo jest godzina jedenasta zero osiem, więc po prostu przebieram się, idę biegać. Myślę, że około wrócę trzynastej, może po trochę, może przed trochę, ale ogólnie myślę, że po trzynastej najprawdopodobniej, nawet bliżej czternastej, więc jak wrócę, to po prostu szybko wyjdę z Szerym, zjemy, no i wtedy będę chciał pojechać zobaczyć, może jakiś kubek się uda kupić. Ale ciągle o tym mówię i ciągle nie wiem, czy to zrobimy, bo chciałbym jeszcze się pouczyć, ale zawsze siłownia, coś tam, coś tam, więc damy radę, damy radę. Właśnie niedawno skończyłem bieg. Ogólnie siedem kilometrów, fajne tempo. Nawet się nie zmęczyłem za bardzo. Myślałem, że będzie gorzej. Może kto tam trąbi. Także siedem kilometrów, tempem nawet nie było żadnego kilometra powyżej dziewięciu minut, a w drugiej strefie prawie cały czas byłem. Tylko chwilę byłem w trzeciej strefie, więc fajnie. Jestem przy K F C akurat. Moja mama powiedziała, że mogę dzisiaj kupić w McDonaldzie jakiegoś burgera czy coś, ale raczej chodziło tylko, że z fast fooda jakiegoś burgera czy coś, więc jesteśmy przy K F C. Ja może sobie coś wezmę. Lecimy, bo siedem kilometrów, biegłem pięćdziesiąt minut około. No i biegłem to siedem kilometrów bez rękawiczek. Niezbyt mądre, gdy jest nawet... Nie, nie, nie ma minus jeden, ale jest około zera stopni. Tak jak powiedziałem wam wcześniej z rana na spacerze. No niezbyt mądre, no ale jakoś mi się tych rękawiczek zakładać nie chciało. Na początku mi było ciepło, nawet widać, jestem trochę spocony na... <laughs> Także dobra, lecimy, nie przedłużam, bo słoneczko ładnie jest dzisiaj akurat. Nie przedłużam, lecimy do tego K F C. Nie wiem, czy tam się coś pali, ale widzicie to? Nie wiem, czy tak zawsze tam jest, po prostu tam jest jakiś komin czy coś, ale wygląda, jakby się coś jarało.
Wróciłem, za dużo nie nagrywałem, bo po prostu jestem w krótkich spodenkach i trochę mi było zimno, chociaż wam powiem, że nie było mi straszliwie zimno i chyba bardziej mi było zimno, jak byłem z rana na spacerze, naprawdę. Nie wiem czemu, ale mam gęsią skórkę na tych nogach, ale nie czuję na nich zimna. Nie mam pojęcia, może już są tak zahartowane, bo w sumie ja biegam zawsze w krótkich spodenkach, to może te nogi już są zahartowane. Jedynie gdzie czuję faktycznie chłód, to są dłonie. No i faktycznie te dłonie trochę zaniedbałem, bo nie smarowałem kremem, no i... <sighs> No jest dramat. Także jest godzina trzynasta trzydzieści cztery. Ja teraz się rozciągnę. Coś tam się rozciągnąłem, no ale tak bardziej się rozciągnę. Umyję się i chyba zjem najpierw obiad, później dopiero wyjdę z Szerym i później pojedziemy po kubeczek. Bo potrzebuję tego kubka do życia jednak. Jednak powiedziałem, że potrzebuję. Tylko właśnie nie chcę też jechać wtedy, gdy będzie bardzo dużo ludzi w galerii. Zrobiłem wszystko, co miałem, rozciągnąłem się i teraz robimy obiadek i robimy ryż, bo mam końcówkę ryżu, go sobie podsmażę na patelni i sobie dodam do tego dwa jajka sadzone, także taki jest plan. Szery i tak na razie jest martwy, w sensie nie dosłownie martwy, ale coś go wymęczył ten spacer z rana, więc on da radę. Mama mi właśnie napisała, że już jedzie, bo wraca dzisiaj szybciej z pracy, także może nawet z mamą pojedziemy po kubek, kto wie. Ja sobie tak myślę, że zrobię sobie na masełku ten ryżyk. Tak czy siak będę musiał dać trochę oliwy z oliwek, a to może najpierw dam oliwę z oliwek na tą patelnię. Mamy taką fajną, na K F D zamówiliśmy, e, Oli Oli. Jest to w sprayu taka, po prostu sobie psikam i nie muszę lać dwudziestu gram <laughs> na patelnię. I od razu sobie wezmę drugą patelnię, to jest patelnia e, niby naleśnikowa, ale my na niej smażymy dosłownie większość rzeczy w domu, bo po prostu do niej nic nie przywiera. Ona jest fajna, na niej nic się nie pali, mimo że ja bardzo często palę rzeczy, no to na tej patelni ciężko mi to zrobić. Więc naprawdę ją polecam. A więc obiadek prezentuje się właśnie tak o, ja... Co to się stanęło? Ja bardzo lubię taki ryż, niestety jedno jajko sadzone mi nie wyszło. No i musiałem je przywrócić, ale też będzie dobre, myślę. O, nawet to żółtko za bardzo się nie ścięło tam w środku, więc bardzo dobrze mi wyszło. Kocham taki ryż naprawdę na masełku. Więc ja teraz sobie jak zwykle coś włączę, zjem, no i później w sumie nawet nie wiem, co będziemy robić, więc to się okaże. Może dzisiaj nawet szybciej okienko kalendarza otworzymy, bo moja mama szybciej wraca. Na razie po prostu jem, bo serio jestem już tak głodny, że to jest dramat.
Kochani, no trochę minęło. Ja się pouczyłem, dużo się pouczyłem. W sumie to egzamin ustny już umiem. Pooglądałem sobie jeszcze trochę i się zrobiło, że jest szesnasta pięćdziesiąt już. Także o siedemnastej dwadzieścia mam autobus, bo będę jechał po kubek. Przekonałem się. I moja mama ma też ze mną pojechać, podobno, bo na razie śpi. Jedzie pani ze mną? To może ja wyjdę z Szerym szybko, a ty się ogarniesz. No my idziemy z Szerym, mama się ogarnia i jedziemy. Wróciliśmy, kochani. Kubek wybraliśmy końcowo taki z pierniczkiem. Bardzo mi się podoba, ale szczerze wam powiem, że jakoś mały wybór już. Może po prostu powyprzedane to jest, jak wszystko jest od października takiego, no ale no jest grudzień. Czemu jest tak mało takich ładnych kubków? Ale ten mi się akurat bardzo podoba, już jest wykąpany, <laughs> umyty, więc pora na kalendarz adwentowy. Moja mama zaraz przyjdzie, więc e, idealnie zrobimy. Dzisiaj już jest trzeciego grudnia, także teraz pora go odpakować. trzeciego grudnia. Dobra, i czy będzie passa nie zepsutych? O, jest passa niezepsutych, świetnie. W ogóle mamy tutaj takiego fajnego, nie wiem, elfa, dziecię, dziecię, dzieciaka takiego. Dobra. I dzisiejsza herbata, którą będziemy pić, jest to Apple Rose Hip and Cinnamon. Nie wiem, co to jest Rose Hip. Możliwe, że to jest kwiat róży, bo rose to jest róża. Nie mam pojęcia. Spróbujemy sobie, ale szczerze mówiąc, jabłko i cynamon mnie zachęca. W nowym kubeczku będzie akurat przed chwilą wodę zalewałem, więc zalewamy i będziemy sobie próbować. Trochę tej wody mało było w tym czajniku, więc jeszcze robię jedną partię, doleję. Kalendarz idzie na jutro. My czekamy, aż woda się zrobi i Boże Święty, próbujemy. Nie mogę się doczekać. A więc mamy naszą herbatkę. Niestety wam nie pokażę koloru w tym kubku, ale jest to taki malinowy, czerwony kolor, więc spróbujmy sobie.
O Boże, jakie gorące. Dolałem zimnej wody. Czuję jabłko, ale szczerze wam powiem, czuję, jakbym pił zwykłą owocową herbatę. Taką naprawdę zwykłą owocową herbatę. Nie czuję tutaj cynamonu zbytnio. Dzień dobry.
Hejka, jaka dzisiaj herbatka?
Test. Niby jabłko, coś tam i... Tak, to była róża. Czuję tu różę właśnie, ale jabłko, cynamon, coś tam, ale nie czuję.
Coś chyba mi się porobiło ze smakiem.
Nie, ja też nie czuję, spokojnie.
Może ona trochę będzie inaczej smakować, jak yy, ostygnie.
Może.
Bo wiesz, ja nie lubię gorącego.
No ja też nie, ale no.
Mnie ona na razie to bardziej parzy niż, niż ten smak czuję.
Tak prezentował się dzisiejszy vlogmas. Jestem straszliwie zmęczony, więc już kończymy. Jest godzina, Boże, dziewiętnasta już. Prawdopodobnie z mamą sobie obejrzymy trochę filmu, podczas którego ja będę montował, moja mama będzie robić na drutach. Widzimy się jutro. Papatki.